Dzień dobry, moje nazwisko Danuta Zacharias-Smorzyńska, jestem dyrektorem przedszkola nr 14, w którym to dzisiaj po raz ósmy spotykają się przedszkola na międzyprzedszkolnym przeglądzie teatrzyków dziecięcych. Sam tytuł tego spotkania, Teatr bramą do świata dziecięcej wyobraźni, o czym świadczy. A więc spotykamy się po to, aby rozwijać wyobraźnię, pokazać swoje talenty, aby nauczyciele pokazali efekt swojej pracy. I właśnie 8 przedszkoli koszalińskich postanowiło dzisiaj przedstawić różne inscenizacje, teatrzyki i dwa przedszkola ościenne. To jest przedszkole samorządowe w Mścicach i przedszkole gminne z Bonina. Po co takie spotkania? No 8 lat się spotykamy, dlatego że po prostu lubimy bawić się w teatr. Są to wspaniałe spotkania. Dzieci pozbywają się na pewno tremy, uczą się po prostu współżyć na scenie, bo trzeba się komuś podporządkować. Uczą się przyszłych ról, umiejętności przekazywania właśnie tego, co najważniejsze, co chcą powiedzieć. No, przede wszystkim świetna zabawa, integracja wszystkich środowisk przedszkolnych tych, którzy zechcieli w nim uczestniczyć. Ponad 200 dzieciaków dzisiaj. Myślę, że fajna impreza. Zapraszam.
Przyszedł złodziej niespodziany, rere, kuku, rere, kuku, połknął żabkę na śniadanie, rere, kuku, Pewna mała żabka, co w stawie mieszkała, razem z panem boczkiem zaśpiewać coś chciała. Rere, kuku, kle, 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 żabka boczkiem śpiewać chce. Rere, kuku, kle, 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 żabka boczkiem śpiewać chce. Sołe zające uszy zatykały i dzieciny śpiewem raz uciekały. Rere, kum, kum, kle, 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 żabka głośnie śpiewać chce. Rere, kum, kum, kle, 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 żabka głośnie śpiewać chce.
Tańczy, tańczy każdy dzwon. Ding dang dong, ding dang dong. Ty jesteś czwarta, lecz najwięcej warta. Moje jaja są wspaniałe, żółtka żółte, a skorupki białe. Ka, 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 ka. A po co tam gadka? A moich mówiła dziś Agatka. Ładne jajka ma kurwa. Moje chwali gospodyni.
Proszę.
Tutaj słońce są kalosze.
A czy pan już swoje zdarł?
Nie, ja kaloszy nie noszę, ale zakładam bar pod słoniowym bigosem, więc proszę przysłać 1500 par, a przyrządzę je z chrzanowym sosem.
Dobrze załatwione, do widzenia.
Do widzenia.
Ale wesoły dzionek. Proszę. Kto mówi?
Pawian.
Uszanowanie. Czy mogę służyć, panie pawianie?
Proszę o flakon wody kolońskiej dla narzeczonej mej małpisońskiej. Imię Gorylcia, niech pan zapisze.
Już zapisuję.
Adres szympansów.